W walce numer pięćdziesiąt siedem za momencik zaczynamy.
I przybliż go na twarz.
Na ringu już witamy sędziego ringowego Jakuba Bogunia.
Dobra, elegancko. Tylko nie będziesz oglądał jego walki. Przez ten cały czas, bo inaczej spierdolisz ją.
Cicho, cicho.
Cały czas patrz tu, bo inaczej zjebiesz mu walkę, tak jak ja nagrywam. Już zjebałeś.
Szanowni Państwo, przywitajmy zawodników kategorii seniorzy do osiemdziesięciu jeden kilogramów. W narożniku czerwonym reprezentant Gwarek Łęczna Ziemowit Zgoliński. A jego rywalem będzie w narożniku niebieskim reprezentant Wisły Kraków Karol Nikodem.
Jedziesz, ziomek!
Ring wolny, runda pierwsza.
Nie ma gongu.
Ziomek, jedziesz! Co cicho, kurwa, bądź. Z wygraną!
O nie.
Kurwa, ziomek.
Będzie walczył, on się nie podda.
Kurwa, a jemu to...
On się nie podda. To jest świr. On się nie podda, z tą nogą będzie napierdalał.
Patrz, patrz, ciśnie.
Ciśnie jebaniec, no. O, dobrze, ziomuś! Czekaj na kontrę, czekaj na kontrę. Dobrze, ziomuś. Dobrze, dobrze, ziomek. Dobrze!
O, ziomek ciśnie.
Ale dajesz. Kontruj, ziomuś. I oddychaj. Dobrze, ziomuś. Dobrze, ziomuś. O skurczy.
Balboa, pierdolę.
Walisz go, ziomuś! Ale ma kondycję, dobry jest.
Skąd on, kurwa, ma tą siłę?
No.
Jemu nie starczy siły.
On choruje na treningach. Starczy, on choruje na treningach.
W sumie dwie minuty jest.
Koniec rundy pierwszej. Wielkie brawa dla zawodników, prosimy.
Dobrze jest.
A jak ciśnie. Dobrze ziomek ciśnie.
Przybliż go. Ziomuś, spokojnie!
A my, moi drodzy Państwo, obserwujemy starcie numer pięćdziesiąt siedem z zaplanowanych sześćdziesięciu dwóch walk. W ringu Ziemowit Zgoliński i Karol Nikodem.
Te odżywki mu dużo dały.
Ring wolny, runda druga.
Jedziesz, ziomuś, ładnie. Dobrze, ziomek. Ziomek w gardę, ziomuś! Dobrze, ziomuś. Dobrze.
O kurwa.
Dobrze, ziomek, doszła! Ale napierdala. Kurna, ziom siada. Spokojnie, ziomuś! W gardę, ziomek, w gardę! Łap gardę! Ziomek w gardę! Wysoko ręce! Ziomuś! Dawaj, ziomuś! Garda, ziomek, gdzie jest garda? Nie ma siły, przecież jakby taki mu normalnie wszedł, to by go powalił. Ale szybki to jest tutaj.
Dobrze, ziomuś! dziesięć sekund jedziesz, ziomek! Ziomek, twoje dziesięć! Dawaj, ziomuś! Masz siłę!
Koniec rundy drugiej. Prosimy o wielkie brawa dla zawodników.
O to to jest.
Dzielnie rywalizują, moi drodzy Państwo.
Dobrze jest.
Dwie rundy dla ziomka.
To już godzina dwudziesta trzecia, a my, moi drodzy, mamy przyjemność obserwować, kibicować w pięćdziesiątym siódmym pojedynku w ramach Międzynarodowego Grand Prix Małopolski w boksie. Gorący doping dla wszystkich zawodników.
No. Tam jak się stoi, to tylko o piocha. Nie, no bo to wiesz. Tutaj myślisz, tutaj.
Ring wolny, runda trzecia.
No.
Ziomuś, trzymaj! O, ale by na brodę wszedł. O, ten jest dobry.
<laughs> Dwoma rękami go.
Można kurwa wykończyć. Ale zmęczyłem się, kurwa. Ziomek, w gardę te ręce! Dobrze, ziomuś, w gardę! Dawaj, ziomek, ostatnia runda!
Dobrze dajesz, Adam, ciśnie.
Dawaj, ziomuś, ostatnia runda! Dawaj, ziomek!
Ale fascynująca walka, nie?
No, on to zawsze ma takie... Dobrze, ziomek!
<laughs>
Dawaj, ziomuś, dawaj! Boksuj! Dawaj, ziomek! Jedziesz! Dobrze!
Aby ujebać.
Aby zajęło.
<laughs>
Dawaj, ziomuś!
Dawaj, ziomek, końcówa! Dawaj, ziomek! Końcówka! Dobrze! Jedziesz!
Koniec rundy trzeciej. Wielkie brawa dla zawodników.
Proste, kurwa, mistrzu, mistrzunio.
Zasłużyli, moi drodzy Państwo, dali siebie sto procent.
To jest nasz mistrzunia, kurna.
Duże emocje były słyszalne, odczuwalne na trybunach, a już za moment zobaczymy, jak sędziowie punktowali tę walkę.
Ale szacun! Ale dawał!
Który z zawodników za moment będzie miał podniesioną rękę do góry w geście triumfu.
Dawał! No ale kurna, pierwsze dwie to to była naparzanka. Dobrze, że po dwie minuty. No! Pomyśl, jeszcze runda dla nich. To tak oby było. Ale nie no, cisną elegancko. Obaj, obaj, obaj elegancko zaboksowali.
Szanowni Państwo, mamy już oficjalny rezultat pojedynku seniorów kategorii do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Jednogłośnie na punkty zwyciężył Ziemowit Zgoliński.
Ziemowit.
Gwarek Łęczna. Wielkie brawa dla Ziemowita i również gratulacje dla Karola Nikodema z Wisły Kraków. I już za moment zawodnicy otrzymają pamiątkowe dyplomy w ramach Międzynarodowego Grand Prix Małopolski w boksie tutaj w Dobczycach.